Śmiać mi się chce, bo moje dziecko tak jak Ida, nie wiem czy pamiętacie, ale wkleję tutaj wam w 2021 roku zimą w Vlogmasach reagowała już tak fajnie na kamerę. Jesteśmy na tym samym etapie z Zojką, że jak ona widzi, że odpalam kamerę, to jest <laughs> tak się cieszysz? Tak się cieszysz? No jedz sobie, Stasiu. Jedz! Śniegu napadało, co jest super, po prostu w końcu mamy świąteczną aurę. My byliśmy akurat w sobotę, przepraszam, byliśmy na sesji zdjęciowej u Michała tutaj w bawialni. Całkiem spoko nam poszło. Ja się tak średnio czułam, bo mam okres akurat i no i wiecie, jak się człowiek w okresie czuje. Czasami niezbyt atrakcyjnie, tak jakbym chciała. Gdyby to było po okresie, to wiadomo, ja tam bym była gwiazdą. Natomiast no przez to, że okres... Natomiast no... It is what it is. Proszę, proszę, bo ty tak jesteś chętna na to. Grzechotki, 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 proszę. Ale myślę, że spoko, coś tam się uda, dziewczyny w miarę współpracowały. Też na weekend akurat byli u nas teściowie, nocowali. Udało mi się dzięki temu wyszykować bez stresu. Super, wszystko się ułożyło. No a wczoraj mieliśmy taki luźny raczej dzień, nic szczególnego się nie działo. Nawet mi się nie chciało kamery za bardzo wyciągać. Miałam wczoraj biegać, w ogóle taki dłuższy sobie bieg robić, ale tak padał śnieg, później się trochę bałam, trochę mi się nie chciało, ale trochę się bałam, że tam w miejscu takim jednym będzie ślisko, żebym sobie nie złamała nogi, wiecie, przed świętami, nie daj Boże, z małym dzieckiem. Dzisiaj już jest wszystko posypane, więc dzisiaj w ten brus pójdę biegać. W sobotę przyszła mi paczka. Zamówiłam Zoi takie maty sensoryczne na Allegro i zaczyna się tym bawić, to spoko. Dla Iduśki zamówiłam zabawa w czytanie, bo Ida ma przeogromną fazę i ona chce czytać, ona chce literować. Wiecie, no jest na etapie, gdzie liczy, uczy się tych literek, więc słowa jeszcze nie wchodzą w grę, ale no po prostu dla niej teraz to jest tak ogromna zabawa, atrakcja, czytanie, literowanie, super, więc chciałam ją trochę wspomóc w tym. I kupiłam jej taką grę też na Allegro, chyba 25 zł kosztowała. Dla Zojki wzięłam szczoteczkę do dziąsełek, taką silikonową, wiecie pewnie jaką chodzi. Zapas słomek do Biboxa, bo zużyłam, włożyłam w sobotę ostatnią, którą miałam w zapasie. I takie, to jest co prawda na mleko, ale ja pomyślałam, że to będzie fajny pojemnik, różne przekąski. I właśnie wzięłam do testów truskawkę otolania, liofilizowane owoce. Chcę spróbować? Proszę. Jadłaś wczoraj. Za duży kawałek, co?
One są pyszne. Miodzio. Sama bym zjadła taką paczkę naraz. Mówiłam na Instagramie, a kto mnie jeszcze tam nie obserwuje, to zachęcam tutaj, proszę bardzo, jest mój Instagram, że robimy wyzwanie na Instagramie bardziej, bo tam jestem bardziej aktywna na co dzień. Tutaj mnie widzicie raz w tygodniu. Nie jedzenie słodyczy do świąt. Łączymy to później z adwentem. Jemy tylko gorzką czekoladę, ale taką powyżej 80% z Wedla, albo ta jest z Lidla, też jest bardzo dobra, bardzo ją lubię. Jeszcze takie batony też z dobrej kalorii. To są rzeczy, które można w tym challenge'u jeść. Więc sobie zjem do kawki. Tylko wezmę suplę. Ale dzisiaj jest szalony dzień. Jeszcze nie jest szalony dzień, ale będzie szalony tydzień, bo w sobotę spotykamy się u mojej siostry, wszystkie moje siostry, przyjeżdżają moi rodzice, bo mój tata miał 22 urodziny, moja mama ma 27, 29 mają rocznicę 45. ślubu? Chyba tak. <laughs> Nigdy w tym listopadzie jest tyle dat, że nie spamiętam. Nigdy nie pamiętam, kiedy mama, a kiedy ta rocznica. Więc może się nie pomyliłam. Będzie siara, trudno. I robimy im niespodziankę. Mieliśmy wszyscy jechać do Króli i mieliśmy wszyscy im wparadować na chatę, wiadomo, z obiadem już przygotowanym, tortem, ciastami, przekąskami. Wszystko wjechałoby na stół i taka imprezka by była. Ale moja mama <laughs> trochę jak zwykle nas ubiegła i się wprosiła do mojej siostry, więc moja siostra zaprosiła rodziców na 12, my mamy być na 10:30, mam przywieźć balony. Ja mam w tym tygodniu zrobić tort. Tort to jest moje zadanie. Ania robi obiad, dziewczyny robią jakieś przekąski, więc w ten tydzień będzie się kręcił dookoła robienia tortu, moi drodzy. Ja robiłam już parę tortów, robiłam na Idy urodziny, robiłam na mojej Moni urodziny. Naprawdę te torty mi wychodzą, więc myślę, że teraz tym razem też wyjdzie smaczny. Tylko muszę go jakoś zapakować i wziąć. No nie wiem, muszę to jakoś przemyśleć. Jeszcze muszę balony kupić, musimy jakiś prezent im ogarnąć. Chcemy im kupić odkurzacz taki bezprzewodowy. Może nie Dysona, ale wiecie, coś w tym stylu, bo moja mama ma na kablu, a czasami, wiecie, czasem fajnie wziąć, po prostu odkurzyć bez kabla, to jest złoto. Jezu, aż się zapowietrzyłam, tyle <laughs> tu nagadałam. Ile gadam? 6 minut, ja cię kręcę, połowa vloga <laughs> za mną. Idziemy pić kawę i zaraz spać na drzemkę, na drzemkę. O, jak dobrze, że dzisiaj poniedziałek. Można pospać na drzemeczkach z dzidzią. Bonjour moi drodzy, we wtorek, dzisiaj 25. Dojka wstała z drzemki, wędruje sobie po całym mieszkaniu, aktualnie przebywa w łazience. Ja wzięłam laptopa, bo muszę Zrobić listę na produkty do tortu. Wczoraj zamówiłam sobie na Allegro próbkę do tortu. Jeszcze parę rzeczy, które mi się przydadzą. Natomiast muszę iść do Lidla. Właściwie chyba pojedziemy, bo jest tak zimno, że nie wiem, czy mi się chce iść. Ona się zaraz będzie złościła, chyba podjadę autem. Muszę kupić wszystkie rzeczy do tortu. Tort będę robiła z przepisu z kanału wszystkiego.smacznego i będę robiła tak, wysoki biszkopt kakaowy, do tego będzie chrupka taka orzechowo-czekoladowa, mus rocher do tortu, żelka truskawkowo-limonkowa i tynk ganache naturalny na czekoladzie mlecznej deserowej. Boże, ten tort będzie mi kosztował kupę hajsu. Dzień dobry. <laughs> Wydawałaś tutaj? To chodź, chodź. Więc tutaj na szczęście ta dziewczyna z wszystkiego smacznego dodaje, co dokładnie trzeba kupić. Więc zrobię sobie listę, pojedziemy na zakupy. Chociaż Michał jedzie dzisiaj na zakupy, może on mi to wszystko kupi, a my pójdziemy po prostu na spacer do Rossmanna, bo już mi się żel pod prysznic skończył. Nie poszłam na zakupy. Ja nie umiem się ogarnąć. Trudno, takie jest życie. Michał pojedzie na zakupy, a ja pójdę z Idą i Zoją na zumbę, bo Ida chodzi na zumbę. A ostatni raz, bo już jej się odwidziło, już jej się nie chce chodzić, więc prawdopodobnie ostatni raz. A teraz będę robiła krem z dyni Hakido. Najpierw ją upiekę w airfryerze, a później zrobię z tego krem. Jeszcze dodam marchewki, bulion warzywny, czosnek i taki będzie. Chciałam na mleczku kokosowym, ale nie mam, a nie chce mi się czekać, aż Michał kupi, bo później mi się nie będzie chciało wieczorem zrobić. I takie buty są właśnie ze mną, więc robię teraz.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay
Właśnie wróciłyśmy z przedszkola, odebrałam Idę, a wcześniej byłam w Lidlu z Zoją na zakupach. Wstawiamy zupkę, jaką?
Pomidorową.
Pomidorową. Ida obiera marcheweczkę, mięsko się już tam powoli gotuje. Ja tutaj zaraz będę obierała. Byłyśmy w Lidlu głównie dlatego, żeby kupić składniki na tort. Już Wam wspominałam, że będę robiła tort i nakupiłam czekolad. Były w promocji w Lidlu te takie lidlowskie. Jakieś tam rzeczy do przyrządzenia. W ogóle jestem zła, bo zamówiłam w niedzielę produkty na Allegro i do tej pory mi nie doszły.
Mogę obrać też to.
Tak, proszę, jeszcze ta marchewka. Jeszcze mi nie doszły, więc po prostu muszę zrezygnować z tego zakupu. Nawet jak mi przyjdzie, to po prostu nie odbiorę, wróci to do nadawcy, bo już tego nie będę potrzebowała to nic, po dzisiejszym dniu.
Upsik. Upsik.
Dzisiaj mam w planach zrobienie biszkopta, żelki i chrupki.
Czemu żelki?
Jutro to wszystko złożę, a w piątek to przystroimy. I będzie przystrojona z takimi bąblami i jakieś owoce jeszcze dokupię, borówki, malinki i słodycze na górę, kinderki, jajo, jeszcze jakieś tam rzeczy.
A jakie babcia będzie miała urodziny?
Które?
Jakie zwierzęta?
60. Zwierzęta?
Jakie będą miały urodziny babcia Zosia?
Jaki motyw? Nie będzie, będą owocki, będą na górze, wiesz? I zrobimy jej taki na wypasie inny tort po prostu, nie? Więc lecę pomagać Iduśce. Dzisiaj byłam w Rossmannie. Kupiłam liofilizowaną truskawkę, która bardzo...
A mogę spróbować?
Patrzcie, jeszcze trzęsę. Tak, jasne, już ci daję. Bardzo Zoi smakuje. I Idusi smakuje?
Mhm.
Mhm, dobra jest, co? W promocji była chyba z 17 na 11 zł. Piecze mi się biszkopt. Ciekawe, czy mi się uda, bo robiłam go na raty, więc nie wiem. 27 minut zostało. Zaraz będę robiła żelkę truskawkowo-limonkową i mus truskawkowy i dużo mam rzeczy do zrobienia, dlatego nie nagrywam się, bo jest pieprznik, tu lampy, bo jeszcze nagrywałam do tego, bo chciałam zrobić sobie rolkę, jak robię ten biszkopt, ale to jakaś masakra. To jest trudne zadanie przy dziecku, naprawdę, uwierzcie mi. A do tego ja się średnio czuję dzisiaj. Więc myślałam, że w tym vlogu będę nagrywała tą relację z tortu, ale wybaczcie mi, pokażę wam już, jak go składam najwyżej, bo to jest za dużo roboty po prostu. Robienie tortu, ogarnięcie Zoi i nagrywanie to jest too much na dzisiaj przynajmniej.
I hope who I am is For you. If I'm giving you my love, giving you my love.
Moja pralnia, pomieszczenie gospodarcze, to aż strach patrzeć, naprawdę, tu jest tyle prania, tyle suszenia, ja pierdzielę, zaniedbałam to przez ten tort i nie będę wam tego <laughs> pokazywać, bo to wstyd aż. Dobra, zabieram się za roboty, tu suszenie jedna, tam jest wyłożone prania chyba na 3 pralki. O Boże. Dzisiaj czuję się jak Menelo Lump. Nie mam ochoty ani się czesać, ani się szykować. I'm sorry, ale lump dziewczyna też wjeżdża na często. Muszę wypakować zmywarkę. Przyszły mi dwie paczki, pokażę wam. Hi Bestie! Hi girls! Przyjaźni nie ma tabu. U mnie na kanale, słuchajcie, też nie ma tabu. Ja o wszystkim z wami tutaj chętnie pogadam. A przyszedł mi dysk menstruacyjny. To jest instrukcja i bardzo się cieszę, że jest ta instrukcja. Stresowałam w takim sensie, że no pierwszy raz będę używała dysku menstruacyjnego i on jest z Ania Maluje. Piękny kolor, <laughs> bardzo mi się podoba, dlatego też go zamówiłam. Ale to, co chciałam wam powiedzieć, to ja przed ciążą z Zoją, no wcześniej używałam tamponów pod pasek, później przerzuciłam się na kubeczek menstruacyjny i on na początku mnie szedł, ale w końcu się go nauczyłam i super mi się kubeczek menstruacyjny sprawdzał, ale po powrocie okresu, teraz kiedy mi wrócił ten już okres miesiączka, to używałam podpasek i tamponów. Stwierdziłam, że mam tego dość. Nie, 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 po prostu podpaski i tampony to jest... O, ciężka sprawa, dlatego zdecydowałam się na ten dysk menstruacyjny i przede wszystkim to, co mnie skusiło. To, że jest Ania maluje, a ja jestem jej ogromną fanką, jestem crazy fanką <laughs> w ogóle. Jak coś Ania poleca, to ja kupuję, bo to są dobre polecenia. Ale to, co chciałam jeszcze powiedzieć, to, że aż 12 godzin ochrony, co w kubeczku no trochę mniej. Tam ja w pracy jak byłam, wychodziłam ten drugi, trzeci dzień, no to w połowie pracy musiałam go gdzieś tam opróżnić. Nie do końca fajne. A ten jest na 12 godzin, można w nim uprawiać seks, co jest też uważam, więc mam to. Zaraz wyślę Ani, że kupiłam. Wiecie, jak wy coś kupujecie z mojego polecenia, to mnie bardzo cieszy i myślę, że inni twórcy, jak ktoś kupuje coś z ich polecenia, to też to ich cieszy. Dobra. No zobaczymy. Ciekawe, jak go się w ogóle używa, no bo on jest duży. Weźcie to No dobra, nie będę tu wchodziła w szczegóły, bo mi zablokują zaraz <laughs> film. No ale Ale ciekawe, ciekawe. A druga rzecz to jest coś z Amazona. Taki oto sprzęcior, mikrofon. Słuchajcie, żebyście mnie lepiej słyszeli, bo kupiłam go z myślą też taką, że dzisiaj, bo jest Black Friday, będę kupowała aparat nowy. Słuchajcie, to będzie mi kosztowało około 6000. I naprawdę, ja się zbieram do zakupu tego już od czerwca o tym mówię, a myślę o tym już od no, dużo, dużo wcześniej. Ale jednak 6000 to jest bardzo dużo pieniędzy. No i zastanawiałam się cały czas, czy mi się to zwróci, czy mi się to opłaca, ale pomyślałam, że jeżeli chcę tworzyć tutaj coraz lepsze treści, żeby ten obraz był coraz ładniejszy, fajniejszy, no i jeżeli tworzę też, chcę tworzyć ładniejsze rolki, żeby to tło było ładnie zblurowane, żeby te efekty były fajne. No nie po to też, wiecie, wydałam tyle pieniędzy na szkolenie. Uważam, że to będzie dobra inwestycja, mam taką nadzieję, ale chyba się popłaczę, jak mi przyjdzie już ten aparat. Bo ten Sony jest fajny, ja go już sporo używam, ja już go używam 5 lat, więc już mi się naprawdę przysłużył.
Dokładnie, jedziemy do cioci Ani.
Na urodziny dziadka i babci.
Właśnie. I rocznicę ich ślubu 45.
Czemu?
No, tak już długo są ze sobą. Jest tort.
Pokaż.
Zaraz go będę... Proszę, zobacz sobie. Zaraz go będę pakować. Tutaj jest taka gwiazda. Cześć! Hej, ale jesteś wystrojony.
A pokaż mnie.
A to jest moja druga gwiazda. Księżniczka, księżna. Pięknie. A tutaj jest mama na czarno. Cała. Dobra, pakujemy. Bierzemy balony i jedziemy.
Ale gdzie są balony?
Balony są nienadmuchane, zaraz przyniosę je. O matko, już wróciliśmy. Michał wrócił też do domu, bo był na randce. Nie ze mną. I zastanawiam się, czy jeszcze łączyć tego vloga, pokazując wam rzeczy z H&M-u, które zamówiłam. I zaraz może parę rzeczy przymierzę. Zamówiłam Iduśce leginsy i dwie kurtki, z czego jedna do wyboru. I dziewczyna sobie wybrała taką wisienki, a ja zamówiłam sobie parę setów takich dresowych. Przymierzę i wam pokażę. Michał mówi, że to strasznie wygląda. I faktycznie to nie do końca ładnie, ale
Gdyby to było dłuższe.
z tego setu spodnie fajne są, takie milutkie i nie wiem, czy ich nie zostawię. Fajne, ale też jest taki ciortwijaki. I tutaj strasznie mi się brzuszek aż za bardzo tak. I ten mi się chyba najbardziej podoba, szary, rozpinany i do tego. A ja taka rozkudłana i w ogóle zmęczona, z bólem żołądka kończę tego <laughs> vloga, bo dzisiaj, jak widzieliście, mieliśmy imprezkę, niespodziankę dla moich rodziców, było cudnie, ale chyba się za dużo najadłam albo coś mi zaszkodziło, bo się czuję źle, <laughs> więc idę spać. Jeszcze do tego Zojka była przebodźcowana i właściwie przed chwilą od niej wyszłam na chwilkę dosłownie, więc kończę tego vloga, już kolejny będzie świąteczny, więc super, wchodzimy w ten świąteczny czas. Do zobaczenia, buziaki, pa!